Wiolka, to co z tą randką, co się dzisiaj mówiliśmy? Mieliśmy pójść na winko, zjeść sushi.
No ty się dobrze czujesz? Nie wyspałeś się, czy co?
No obiecałaś mi ostatnio.
Nie, nic ci nie obiecałam. No dobra, dalej ode mnie. Robię śniadanie, nie widzisz?
Jak chcesz?
Właśnie ci się w głowie popierdoliło ostro.
No co jest piesek?
Trzeba upierdolić sukę.
Co?
Stary, faworyzujesz ludzi na kanale.
Co?
Wiola jest w składzie, a nigdy nie robiła żadnych zadań.
Nie rozumiem, czekaj. O czym ty mówisz?
O tym, że Wiolka jest przez ciebie faworyzowana. Co?
Wiolka jest przeze mnie faworyzowana. Z jakiego powodu jest niby faworyzowana?
Nie wykonała żadnych zadań i znalazła się w tym składzie.
Stary, ona jest w składzie od samego początku. Nie możesz w ogóle brać jej pod uwagę. Ona tworzyła ten skład. O czym ty gadasz?
Dobra, stary, jeśli chcesz, to ja powiem widzom, że ty oszukujesz i Wiolka nie zrobiła żadnych zadań i jest w składzie.
No. No ale jak powiesz widzom?
No, zobaczysz.
No ale stary, no nie możesz tego zrobić.
Nie mogę, no, jeśli nie chcesz przystać na to, to nagrywaj sobie film beze mnie.
No dobra, poczekaj. Poczekaj. Co się tak cieszysz?
No co to, no po co?
Serio powiesz ludziom?
No oczywiście, stary. Od razu wejdę na Instagrama i powiem, że jesteś oszustem.
No ale dobrze wiesz, że Wiolka jest od samego początku. Dlaczego to robisz?
No ale to jest od samego początku, ale nie wykonała żadnych zadań, tak?
No ale nie musiała, bo była od samego początku, stary.
Nie było od samego początku.
Była.
Prawie było od samego początku.
Była od samego początku.
Ale to nie zmienia faktu, że powinna wykonać zadania. To co, mam wchodzić teraz na tego Instagrama i opublikować wszystkie rzeczy dotyczące ciebie i Wioli, że oszukujesz?
Co?
Czy w tym momencie zaczynamy odcinek i robimy zadania dla Wioli?
Dobrze, dobrze zrobiłem ten odcinek, tak?
Dobra, także co, dzisiaj Wiola będzie wykonywać?
Dobrze, ja zacznę. Daj mi już zacząć. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku Wiola zrobi wyzwania, żeby dołączyć do składu. Nie wiem, dlaczego to mówię, po prostu chcę nagrać fajny chyba odcinek, dlatego Wiola zrobi wszystkie zadania, tak jak każdy robił zadania, żeby dołączyć do składu. Będą to hardkorowe, mocne wyzwania, żeby po prostu Wiola dołączyła do składu. Także nie pozostaje mi nic innego. I jak zaproszę Państwa do oglądania, ale zanim zaczniemy, to kliknijcie taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie na moim paluszku tam na dole i dołączcie do naszego kanału, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
Wiolka, to co dzisiaj zadanka robisz?
Jakie zadanka?
No, bo nic nie robiłaś, żebyś była w składzie, więc teraz pora.
Ale ja nie musiałam, ja stworzyłam z jednej strony też z Kamusiem ten skład. To dzięki
No Wiolka jest od początku.
Ale Kamuś dzisiaj zdecydował, że będziesz robiła zadania.
mi nie są tymi ludźmi. On zdecydował, tak?
No tak, zdecydowanie.
Ty, to była twoja decyzja.
A kto podsunął ten pomysł?
Jak to podsunął, to podsunął.
No pewnie.
No właśnie, ale Wiolka jest od początku, to chyba nie powinna robić, bo wszystko ona tworzyła to wszystko.
No właśnie. Zacznijmy od tego, że gdyby nie ja, to ciebie też by tutaj niestety nie było.
Nie, gdyby nie Adam, to by nic tutaj nie było.
No ale
No ale ty też nie robiłeś zadań.
Ale gdyby mnie nie...
ja jestem dzięki Wioli, więc to jest taka kolej rzeczy.
No właśnie. No to co masz do powiedzenia?
Ty, kurz.
Ja mam robić zadania.
No, na to wychodzi.
A ty też nie robiłeś zadań. Ja musiałem robić zadania.
Ja zrobiłem zadanie. Ale ja nie jestem w składzie, tak? Ja po prostu nagrywam.
No to jakiego, z jakiej beki się przyczepiasz? Nie masz kurwa co robić?
Ja nie robię żadnych zadań, weź ty się puknij w tą głowę.
Nie.
Kamuś, albo robi zadania, albo wypierdala do domu, albo wiesz co.
Aha.
Co? Albo co?
Albo co?
Dobra, Wiolka, robisz zadania.
Albo co?
Robisz zadania.
A jaki szantaż ma na ciebie? To co? Co masz na niego?
Co ma na ciebie niby?
Robisz zadania, Wiolka.
Ale dlaczego?
No bo robisz zadania. Robisz zadania.
Ale dlaczego?
Robisz zadania, nie dyskutuj.
Ale jakie w ogóle Prawem?
Takim, że mam prawo narzucić na kogokolwiek chcę, że tak, bo to teoretycznie to ja założyłem ten kanał i teoretycznie
Mi? No ja wiem, ale dlaczego ja akurat mam robić? Nigdy mi nie kazałeś. I nagle mam robić zadania?
On nie robił na coś.
No robił też niby.
Robiłem bardzo ciężkie zadania.
Też niby robił, ale mimo wszystko wyleci od początku.
Tak, gówno nie zrobili zadania.
No, te zadania przy moich zadaniach to były...
musisz zrobić zadania, przykro mi. Przygotuj się i robimy wyzwania.
Nie, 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 nie.
Czego chcesz?
Wytłumacz mi, o co kurwa chodzi.
O co chodzi? Musisz zrobić wyzwania.
No, ale dlaczego ja?
Każdy robił, bo każdy robił.
Nie, nie każdy robił.
Kto nie robił?
Ty.
Ale ja założyłem skład, więc ja nie muszę.
Ale ja założyłam go z tobą.
Nie.
Przepraszam bardzo, ja ci sprowadziłam.
To, że byłaś od pierwszego odcinku, to nie znaczy, że...
Tak, ja już byłam tu 3 lata temu. Oni są tu od roku.
Nieważne, ale... Dobrze, kanał założyłem ja, kanał prowadziłem ja, ty mi po prostu pomagałaś.
Ale co cię skłoniło? Stop, co cię skłoniło, żebym ja robiła zadania? Bo ja wiem, że tak normalnie byś mi nie kazał ich robić. Ja jestem przekonana.
No, Pusz mi kazał.
Dlaczego ci kazał, a ty się go słuchasz?
No, zaszantażował mnie.
Jak?
Powiedział, że napiszę, że jestem oszustem na Instagramie.
No i co z tego?
No i wiesz, jaka jest opinia i będą mówić, że oszukałem znowu.
Ale kogo jakiegoś grubasa opinia obchodzi?
No i ty... Wszystkich.
Jego? Jego?
Wszystkich tych, którzy mnie hejtują.
No to dobrze, no to zaraz ja mogę coś zrobić na Instagramie, wszyscy możemy coś zrobić i Pusz będzie miał jeszcze bardziej przesrane.
Nie, Wiolka.
Mamy 2 razy większe zasięgi.
Wiesz, jak wygląda sytuacja. Wystarczy, że ja bym kurwa poszedł i kopnął sobie kurwa piłkę i ta piłka by poleciała i trafiłbym dziecko tą piłką i powiedzieli, że jestem mordercą. Tak działa to, Wiolka. Więc czegokolwiek ja nie zrobię, to po prostu jest na mnie, rozumiesz?
Czyli, że ja nie mam robić zadań, mam cię uratować, tak?
No tak. Znaczy masz robić zadania.
Zgadza się.
No inaczej ono publikuje takie rzeczy na mnie w internecie.
No dobrze, ale ja mogę go raz, dwa, trzy zniszczyć. Nie muszę robić tych zadań. Tylko mi pozwól.
Wiolka. Wiolka.
Proszę.
Wiolka.
Proszę.
Wiolka, musisz robić zadania.
On nawet już... On się skuli jak mały piesek, on jest ciotą.
Dobrze, masz robić zadania.
Ale niby jakie zadania?
Tak jak normalnie wszyscy robili, żeby dołączyć do składu.
No chyba cię głowa boli.
No, musisz to zrobić. Albo inaczej wylecisz, Wiolka.
Ale ty wiesz, jesteś taką ciotą, że się dajesz mu.
To co, Wiolka, od jakiego chcesz wyzwania zacząć?
No nie wiem, no wymyślajcie.
Może wskoczyć na główkę do stawu?
Tak, na główkę do tego stawu, żebym się zabiła.
Na przykład. Chyba że wolisz się odebrać w inny sposób, ja mówię twoje wyzwania.
Słucham, a ty masz mieć dziwkę czy co?
Ale o czym ty mówisz?
Nie.
No to wypierdalaj, już wolę zrobić zadania niż ciebie dotknąć. Chyba myślę, że każda dziewczyna to na moim miejscu by tak zrobiła.
A nie? Czy ja ci... Co, jesteś zboczona i po prostu wkładam ci takie rzeczy do głowy.
Dobra, weź, zamknij się. Dobra, robimy to zadania, tylko takie jak do stawu, no to weź mi trochę na koniec, dobra, a nie.
No dobra, to rzeczywiście możemy zostawić na koniec.
No koniec. No już przesada.
Jak ona będzie mokra, że będzie makijaż mieć rozmyty.
No to będę musiała robić i makijaż, i wszystko i wtedy. No to marnujecie czas tylko wtedy. Więc zrób to zadanie lepiej na koniec.
No to co, jakie zadanie chcesz jej dać teraz?
Jakie zadanie?
No.
No bądź chociaż trochę kreatywny.
Pamiętasz, co huragan robił w łazience?
Co robił?
Ode mnie 3 w bok.
Aż tak grubo chcesz z nią lecieć?
No ale ja znowu będę musiała myć włosy i suszyć.
Przesada. No to jest fakt. To weź daj jakieś lżejsze na początek.
Dobra, wypij szklankę oleju.
No to nie jest problem.
Wypijesz szklankę oleju?
No pijesz szklankę oleju.
Wiolka, tam widzę, że barber miał jakąś propozycję dla ciebie, może zmienisz zdanie.
Dawaj ten kieliszek.
Może już, co? Bo to i tak zabójcza dawka.
Dobra, nie będę się aż tak pastwił.
Serio to wypijesz?
Ja pierdolę. Nie.
O Jezu! O my gosh! On to wypił jak sok!
Ale jesteś obrzydliwa!
Ja pierdolę. Okej, przejdźmy do kolejnego wyzwania.
Nie chcę nic mówić, ale zostało na dnie troszkę.
Dobra, weź, weź, nie mów. Ale jesteś obrzydliwa! Ale jesteś obrzydliwa!
Ale powiem ci tak, to nie było aż tak obrzydliwe, niż tak patrzeć i dotykać go. To nie było takie złe, co ty?
Oh. No i co?
Wiola,
Nie dotykaj mojej pomadki.
chyba pora, żebyś zjadła swoją pomadkę.
No żartujesz sobie.
To już jest chamskie.
Ale ja nie mam bardziej.
Nie, to jest takie głupie.
Proszę.
Ja nie mam więcej. Jedziesz mi do Rossmanna.
No to kupię ci, no. Zjesz to?
No wiesz, jaka ona jest dobra?
Fu.
Serio?
No, arbuzowa.
No to jedz.
A serio ci mówię.
Ale to jedz. A to masz zjeść jak batona. Masz to zjeść jak
O ja. O.
No dawaj, gryź.
O fu.
Ja muszę całą. Ja mogę sobie trochę zostawić?
No musisz. Nie, musisz zjeść całą.
Jeszcze trochę zostało.
Co za czekolada, czy co? O co tu chodzi?
Stary, ona jest Terminator, nie?
Nie jestem czatą meskę, tak? O to ci chodziło.
He.
No tak, o dokładnie o to, Wiola.
O fuj. No dawaj.
Ona na wszystko jest zdolna, byle go nie pocałować.
Ona jest taka fajna. Czy już? Koniec dnia? Spróbuj sobie arbuzowe.
No zjedz. Zjedz do końca.
On no, przykleja mi się, nie? No to było w tym śmiesznego. Strasznego. Tylko pomadkę mi kurwa zrujnowaliście.
Dobra, Barber, może wymyśl coś konkretniejszego, a nie takie słabe te wyzwania. Stary, może jej odpuść, no ona nie powinna tych zadań robić.
No nie powinna, ale sama chce.
Jak sama chce.
No daj mi wybór, to wybrała i robi zadania.
Jaki wybór, stary? Albo się z tobą prześpi, albo robi zadanie.
Nie, co ty, Jezus.
A wiesz, co mi Pusz w łazience mówił?
Fu.
Co mówił?
Że dopóki jej nie wysłucha, to dopóki będzie zadania robić, nie?
Przemyj jej w życiu nie doszło.
Obrzydliwe, nie? Ale...
Trener kłamie, bo to jest jej kuzyn.
Myślisz, że kłamie? Nie wiem, chyba...
On nigdy nie kłamie.
On próbuje teraz zrobić, żebym wyszedł na najgorszego, bo on jest jej kuzynem i ja jej dałem zadania, stary, no sam wiesz, jak sprawa wygląda.
Widzisz, jak działa.
Szczerze, on jest osobą kościelną i nigdy nie kłamie.
Dobra, Wiola, szybciej zdejmuj te skarpetki i biegasz przez 30 minut na dworze boso.
Ale jestem chora! Przeziębiona, nie wiem, czy słyszysz.
Szybciej zdejmuj te skarpetki.
<coughs> Nienawidzę cię, Kamuś.
A może ognisko to spalić, co?
Ale...
Ale ona i tak na dworze ma biegać wokół domu. No takie zadanie, Wielka, no nie wiem, może zmienisz zdanie.
Wiolka, może zaczniesz od kamieniów, później po tym drewnie.
Wielka, nie chcesz się z nim przespać na pewno?
A nie chcę jej, fu.
Tak, chyba nie.
Wiola, na kamienie, na kamienie, Wiola.
Ale ty mnie nie mów, co mam robić wokół domu, nie mogę.
Stary, to jest przesada, nie?
Oj tam.
To jest zimne. Przecież czuję, że jest zimne.
No jest zimno, ale musi sobie zadanie, żeby mi spać, a on ma dwie różne skarpetki, nie wiem czemu.
No bo tak się nosi, a może takie wyzwanie, że rozpalimy ognisko i ona po gorącym żarze przejdzie.
Żarze przejdzie, to?
To jest wyzwanie.
<laughs> A to nie jeszcze... Ty, Rafałczu, a jakie jeszcze masz pomysły dla Wioli?
A czemu ty i tak pusz nienawidzisz?
Musiałbym się zastanowić.
To poczekaj, ona przez bardzo długi okres mnie upokarzała. Pluła mi do jedzenia, biła mnie.
Biła.
To co, pora zemsty.
Ty się na mnie nie mścisz, uwierz, tylko tak ci się wydaje.
To jest pora zemsty. Co nie, Rafał? Powiedz, sam Rafał powiedz. Jak mnie traktowała? Co mi robiła? Co ja nie mam ślad przez nią?
Czasami przesadza, wiadomo. Ostatnio 3 dni nie jadłeś kolacji przez tą właśnie sytuację.
A sytuacja z goframi, co powiedziała?
A, mam cytować?
Tak.
Jebany grubas.
Co jeszcze? Że co zrobi?
No nie będę mówił może do końca, co? Z nożem coś z nożem.
Dobrze, no to już widzicie, coś z nożem. Także, jak widzicie, mam pretekst, żeby się zemścić. No, nie wzięło się...
No ale stary, to jest przesada moim zdaniem.
No stary, ale czemu wcześniej chcesz się wysłuchać?
Nie
No właśnie.
No właśnie to nie...
chcę jej wyzywać.
No stary, no na pewno chcesz, bo widziałem, teraz przejrzałem pierwszą scenę, jak do niej zarywałeś i...
Nie. Nie. A, nie, nie, nie.
<laughs>
Wiolka, jeszcze 10 minut!
Ona się nie męczy, cały czas biega.
Znaczy biega.
A, no to okej.
Ona bardziej chodzi niż biega.
Puchta.
No ale sprawia ci tę satysfakcję?
Stary, za to wszystko, co ona mi złego zrobiła, nawet ludzie do mnie pisali, że ja da się traktować, więc przyszła pora zemsty.
Co jest, Adam?
Ty powiesz mi, o co chodzi, że dzisiaj tak Push jest troszeczkę bardziej, wiesz, natarczywy dla Wioli?
Dzisiaj? Ja już to zauważyłem od dawna.
No dziś. Znaczy no od kilku dni jest tak, coś nie tak pomiędzy nimi, ale teraz tak bardziej atakuje ją. Zauważyłeś?
Znaczy wiesz, ja zauważyłem, że inaczej, jak oni robili te wyzwania, w sensie Wiolka biegała na boso, to on cały czas podchodził do szyby i dyszał i się patrzył na Wiolkę od tyłu.
I dyszą.
No, także wydaje mi się...
A może to jest taki sposób, wiesz, jak w podstawówce, że jak ona na przykład nie chce z nim być, no to on teraz jej będzie dogryzał właśnie takimi rzeczami, żeby chce na nią popatrzeć i w ogóle jak ona coś robi. Żeby wzbudzić sympatię.
No, o to chodzi. Nie, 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 nie. On chce doprowadzić, tak mi się wydaje przynajmniej, on chce doprowadzić do sytuacji, w której po prostu Wiolka już nie będzie w stanie zrobić któregoś zadania i on powie, spoko Wiolka, nie wylecisz ze składu, ale prześpij się ze mną.
O, no może tak być, może tak. Ale to wiesz, że on może, bo on ci pewnie też jakieś wyzwania sugeruje, nie?
On cały czas wymyśla wyzwania.
Ale myślę, że widzowie też by chcieli zobaczyć, jak Wiola tam z tym Puszem się.
No mi też się wydaje, że chcieliby zobaczyć, bo Pusz jest na nią napalony jak na kaczki na chleb.
Wiola może po cichu też, tylko wiesz, no bo kto się czubi, ten się lubi, a Wiola bardzo nie lubi Pusza.
Mi się wydaje, że byłaby z nich niezła para. Pasują do siebie gabarytowo.
Pasują. <laughs> Gabarytowo chyba najbardziej.
Co Wiolka, pora striptizu.
Może słucham dla kogo?
Dobra, no po prostu robisz striptease.
Dla ciebie?
No oczywiście, no jeśli nie chcesz, to możesz dla wszystkich zrobić.
Wolę, żebyś ty sobie gdzieś się schował i dla kogoś innego.
Ale
No to...
No ale nie!
Wiolka, no...
Przepraszam bardzo, robię te zadania, bo nie chcę się z nim przespać. Dlaczego mam robić jakieś zadanie związane z nim?
No to nie, to dla wszystkich zrób.
No to dla huragana.
No cię porąbało, chyba zaraz piąchopierynę dostaniesz.
Ale on nie będzie patrzeć.
Że on nie będzie patrzeć?
Tak.
Dlaczego?
No bo nie.
Ale on nie będzie wiedzieć wtedy, czy zadanie jest wykonane.
Nie ma opcji, muszę przy tym być.
Nie, możesz potem pokazać mu nagranie.
Nie. Musi być, ale ja mogę tego nie nagrywać.
Jest chory.
Możemy tak zrobić.
To jest chore, no, co ty robisz.
To jest chore.
No, zgadzasz się czy nie?
No dobra.
Okej, no to...
Ale kamerzysta wie, że ty zarzuciłeś ten pomysł.
Ja zarzuciłem ten pomysł, co ty w ogóle gadasz?
Co ty gadasz? To był twój pomysł.
Ta, to bardziej twój świński pomysł.
I bardzo dobrze, bo trener słyszał, jak na boku mówiłeś. Więc co ty kłamiesz?
Świński pomysł. Byś się kurde wstydził.
Co ty myślisz, że naprawdę na kogoś zwalisz jakiś pomysł, na kamerzystę zwłaszcza?
Normalnie prawdziwa świnia.
Ja wiem, że on jest okrutny, ale akurat tego by nie zrobił.
Ale do tego stopnia by się nie posunął. Bardziej ty byś się posunął do tego
Tak.
Więc zamknij się, głupia gnido.
stopnia, świnio.
Idziemy? No wyłączaj tą kamerę i idziemy.
Ale jesteście fałszywi.
Idziecie robić striptease, tak?
Tak.
Uhuhu, Wioleczka, to co, będziesz robić striptease, tak?
Boże, jak ja się czuję się dziwnie.
Dobra, Wiolka, rozbieraj się.
No Wiolka, no co?
O Boże.
Ale nie musi tu być tyle osób, możecie wyjść.
Co?
Nie musi tyle osób na to patrzeć, to jest jej kuzyn, drugi kuzyn.
Kurwa, byłaś, ty!
O!
Zaraz wyjdzie stąd, cię wyniosę.
Weź, bo podłoga się zapadnie!
Zaraz cię wyniosę stąd. W ogóle my nie robimy tego zadania. Jest pojebane w chuj. Jebana prosta świnio, nie? Bym ci kurwa te okularki przerysował. Trener, wyłazimy stąd. Bo tu kurwa naprawdę się coś wydarzy.
Nie zostawiaj mnie.
Dobra, no to kamerzysta, trener.
No on chyba nie wyjdzie.
Trener, wyjdź.
Ja muszę tu zostać.
Nie, Boże, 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 no dobra.
No dobra, rzucaj to.
Boże, nie może on być? On wyjść? Niech on wyjdzie.
To ty wolisz przy swoim kuzynie się
No on chyba chce zostać.
Boże, niech on wyjdzie.
rozbierać?
No co to pierwszy raz?
Tak?
Hu, hu, hu.
Pasuje ci?
Jak ci się podobało?
No, było fajnie.
Ale powiedziałbym coś.
Nie musieliście na to patrzeć, no.
Powiedziałbym coś, ale zepsuję ci scenę.
Dobra, mogę już iść się ubrać?
Ja nie wiem, no to...
Nie, wiecie co? Wyjdźcie, możecie wyjść.
Ale po co mam wychodzić?
Nieważne, wyjdźcie po prostu.
Nie! Zostajesz tu.
Dobra, wypierdalać z tego pokoju.
Że co?
No.
Aż się smarkał.
Ty i ty wypierdalacie z tego pokoju.
A nie możesz grzeczniej?
No to powiem grzecznie.
No właśnie,
Proszę wyjść z tego pokoju.
Dobrze, zaraz wyjdę.
No właśnie, jeszcze może już grzecznie na kolanach nas poprosić. Bo z tego co wiem, to jest jego i on sobie nie musi wychodzić.
Co ty k***a myślisz, pajacu, że wam dwóm nie wpierdolę?
Ale stary, o co ci chodzi? Co ci się odbiło?
Po prostu chcę, żebyście wyszli, a wy nie mówisz, no on mówi mi na kolanach.
Za chwilę ty możesz stąd wyjść, bo on jest właścicielem tego domu. Jedyne
Ta kamerzysta mnie bardzo wyrzuci. Kamerzysta, chcesz mnie wyrzucić z domu?
jest w stanie. A zamknij mordę, grubasie.
Mam do ciebie wstać, pajacu.
<laughs> Wstać, jak ty nawet nie będzie ci się chciało. Jedynie sięgnąć po maka je.
Dobra. No, widzisz, nawet grzecznie wychodzi, nawet grzecznie.
Nie będę się tutaj z tobą.
Nawet nie muszę. Nie muszę. Dobra, kamerzysta, teraz ty chodź. Czego ty nie rozumiesz? Wstawaj.
No dobrze, dobrze, spokojnie, wstań.
Ale o co tutaj chodzi?
Ty wychodzisz grzecznie.
O co tutaj chodzi?
Nie wiem.
No nie zostawiaj mnie, no chyba ci jaja bolą.
Dobra.
Kamuś!
Ale co? O co?
Ta sytuacja.
O co chodzi?
Nie wiem.
Ona się drze, dobra, ja sobie odpuszczam.
Jesteście chorzy. Jesteście chorzy.
Nie wiem szczerze, o co tu chodzi.
Bo na filmie była taka sytuacja, że Wiolka normalnie wchodziła mi do łóżka, łapała mnie za dolne partie, a jej po prostu odmówiłem. No i po prostu teraz się trochę zmieniło, później miałem na sobie jakąś, powiedzmy, ochotę. No i ona się mści za to, że jej wtedy odmówiłem i ona teraz mi odmawia, mimo że w głębi duszy tego chce, więc nie wiem, po co robić to wszystko, tą całą szopkę, skoro można by się normalnie ze mną umówić i zapomnieć o tym, że jej odmówiłem.
Aha, czyli mogłabyś się z tobą przespać i wtedy darowałbyś jej wyzwania.
No stary, ona chciała, jej odmówiłem i dlatego teraz jest jak jest. To niech ze mną zrobi to, co chciała zrobić kiedyś, to już nie będzie żadnych wyzwań, po prostu odpuścimy sobie ten temat.
Czyli ma się z tobą przespać.
No, to tego chciała kiedyś, tak? Próbowała, ja jej odmówiłem i teraz się na mnie mści, więc dlatego widzowie już wiecie, czemu mnie tak bardzo Wiolka nie lubi na kanale. Dlatego, że jej kiedyś dałem kosza. Cała historia.
Albo Wiolka, zrobisz to, co powiedziałem.
Czyli się przespisz z nim, albo...
Nigdy w życiu.
No to chodź do kibla, włożysz sobie łeb do kibla.
No
I spuścisz wodę.
Widzisz, Adam? Ona woli spuścić głowę w kiblu, niż się przespać z puszem. Ty co byś wolał?
Ja?
On też by
<laughs>
No, ja bym wolał przespać się z puszem, ale być za nim.
Serio zrobisz to, Wiolka? Byleby się z nim nie przespać?
Tak, byle go nie dotknąć.
Ja spuszczę.
Teraz napisałam do dziewczyny i powiedziała, co chciała jeszcze do roli Pusza, co nie? No to powiedziała, że tego nie zagra, bo Pusz.
No.
Powiedziała, że wszystkich oprócz tylko Pusza.
I trenera.
Co? Nie, to było dla żartów, bo mi trener to kazał napisać, ale napisała tylko ciebie.
Serio to... Fu. No dobra, Wiolka.
Okej.
No nie, to teraz wody nie ma.
No zaraz będzie.
Serio to zrobisz?
Wszystko, żeby tylko nie przespać się z Puszem. Myślę, że każda dziewczyna by wszystko zrobiła.
Musisz głębiej włożyć.
O.
Głębiej.
Głębiej, Wiola.
Nie dam rady głębiej.
Głębiej.
Musisz dotknąć głową.
Tak, dotknąć głową już bez przesady.
No dobra, dawaj. Uuu, disgusting.
A przynieść mi ręczniczek?
Nie, Wiolka, już do stawu teraz idź po prostu. Serio?
No nie, muszę ręcznik założyć.
Fu, ten ręcznik jest do wyrzucenia. O, przecież żygać chcę. Wiola, czemu to zrobiłaś?
Żeby się nie przespać kurwa.
No odpuść jej, przecież ona się z tobą nie prześpi, nie ma co tak na siłę brać laski.
A serio? Po pierwsze, ona sama chciała wcześniej.
Jak sama chciała, jak co to sugerowała, że chce?
A serio ma, no nie widziałeś, co robiła?
Ale stary, ona była wtedy w euforii, że wygrał walkę, ten kto wygrał, a teraz to wiesz.
Nie, a później w pokoju hotelowym wtedy w siebie nie było, byłem tylko ja i ona, dobra, nieważne. Nie, dobra, niech już się po prostu wpierdolę tego stawu.
Dobra.
Oficjalnie będziemy robić na kanale, nikt nie powie, że ją faworyzowałeś i tyle. Koniec.
Czyli tylko to jeszcze ma zrobić dostawu i koniec, tak?
Bo on wie, że ona tego nie zrobi, a nie chce jej robić.
Dobra, już wystarczy. Wejdzie do stawu, koniec.
Okej. A jak nie, to co wtedy musi zrobić?
To wtedy musi się odrobić na łyso.
Na łyso. A jak się nie ogoli na łyso, to co musi zrobić?
Wylatuje z kanału.
A inaczej, co, żeby nie wyleciała, to co musi zrobić?
Nic, po prostu ma wlecieć do stawu, albo zgolić sobie brwi.
Ale jeżeli taka opcja ostateczna, że coś jeżeli zrobi.
Odbiorca. Ewentualnie w ostateczności centymetr przed jej twarzą zrobię helikopter. I tyle starczy, tyle starczy.
<laughs> Helikopter zrobić przed jej twarzą?
<laughs> I tyle starczy.
Aha.
Czyli chcesz się z nią przespać, dobra, wszystko wiemy.
Słuchaj, to, że jesteś zboczony i sugerujesz takie rzeczy.
No stary, powiedziałeś to 15 razy, że chcesz się z nią przespać, a teraz mówisz, że ja jestem zboczony i sugeruję coś takiego.
Helikopter!
No stary, darowałbyś sobie coś, gadanie takich rzeczy.
Idziemy? Tylko musisz latarkami mi świecić.
Już ci świecimy?
Tylko szybko, bo zimno jest tutaj.
Nie, ale w końcu Wiolu się wykąpiesz, naprawdę.
Dzięki, no tak, bo ja się
Serio nie wolisz jednak zmienić zdania?
Nie!
No pusz jest napalony.
On w dupie to
Nie no, nie przesadzaj,
Pusz
ma!
kamerzysta, nie rób ze mnie
też by chciał.
Co?
złego.
Pusz też chciałby zamoczyć, nie?
Jesteś obrzydliwy!
No tak.
Wszedłeś, kurde, do pokoju, zamknąłeś drzwi i mnie obmacywałeś! A potem ja zaczęłam krzyczeć.
Tak, kurde, byłem tam sekundę, byłem, razu wyszedłem.
Przestań się! Tak, bo zacząłeś mnie dotykać, zaczęłam się wydzierać!
Po prostu, nie, po prostu krzyknęłaś po to, żebym wyszedł na jakiegoś zboczeńca, no.
Tak, pewnie, ja sobie sama zamknęłam drzwi.
Tak.
Weź się wydebila już.
Dobra, właź Wiolka do stawu.
Słuchaj,
Jak ma się zanurzyć głęboko?
zanurkować.
Zanurkować ma.
Poświęćcie ile puścią.
Jeju!
Puścią. Ma zanurkować cała, tak? Cała ma wejść.
Ona tam się potknie.
Dawaj, mama.
Wiolka, musisz cała wejść.
Dawaj, nóż się.
Musisz cała, albo...
A tam zaskroniec przypłynął gdzieś obok gdzie.
Bo pusz czeka, nie?
A nie, to ten zaskroniec pusza chyba się odzywa.
Dobra, Wiola, jeśli chcesz, to możesz już wyjść.
Nie.
Pod jednym warunkiem.
Wiola, masz do wyboru albo zaskroniec ze stawu, albo zaskroniec od pusza.
A, pod...
Dawaj, czym dłużej będziesz siedziała, tym pusz będzie czekał. Dawaj.
No Wiolka.
Ale co mam zrobić?
Wejdź troszeczkę dalej, wejdź troszeczkę dalej i zanurkuj.
No tam.
Zanurkuj.
Nie zanurkuję.
Ty pusz, chcesz, żeby chociaż ona trochę poczuła, wiesz, że jesteś obok niej?
Ja pier...
To idź nasikaj tam obok do stawu.
Dobrze, mogę już tutaj w dół iść?
Nie, troszeczkę dalej musisz wejść.
Nie, bo ja się boję!
No a czego się boisz? Tam nie jest głęboko. Tam nie jest głęboko, Wiolka.
Dobra, Wiola, szybko to zrób.
Już mogę?
No jeszcze tak wejść do pasa, troszeczkę dalej.
No Boże.
No i teraz kucnij!
Mogę już tu?
I kucnij teraz!
Będziesz dłużej stała stawie, kurwa!
No dobra, ale cała musisz się zanurzyć. Calutka.
Nie cała!
Dawaj.
Tutaj dotąd nie, bo mam chore gardło!
Calutka.
Nie,
Dobra.
Nie.
musi całą głowę zanurzyć.
Nie!
No to Wiolka to albo do pusza do łóżka, albo całą...
No nie, no nie za to, jestem chora!
O jeny, bo ja tu załatwię za chwilę.
Nie dowalaj mnie bardziej!
Dobra, pusz, zgadzasz się na to, czy nie?
Nie.
Bo będziesz gnębiony i zrobię coś na story takiego, że już nigdy ci followy nie dojdą.
<laughs> Dobra, zanurz, dobra, nurkuj. W sensie do szyi.
I zrób jak syrenka, tak. Tu, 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 tu.
Dobra, nie pomagaj jej.
Okej, narka.
Nie pomagaj jej za to, że nie zanurzyła się cała. Nie możesz jej pomóc.
Zanurzyłam się!
Mogę.
Nie.
Proszę!
Stary, no nie zanurzyła się cała.
Zanurzyłam się.
Bez twarzy, no dobra. Zaliczone.
Powiedziałam, że bez twarzy.
Powiedzmy, że zaliczone, no pusz chyba odpuści.
No odpuści, bo się mnie boi. Jak ja mu coś powiem na story temu zboczeńcowi, to już nikt go nie będzie chciał.
Wiola, ty zaliczasz zadania, Pusz też by chciał zaliczyć zadanie.
Pierdzielę.
Zadanie związane z tobą. Chciałby zaliczyć w końcu.